Cześć, witajcie, to ja, Szeptucha Emocja i w podcaście Szepty do ucha rozprawiam się z mitami na temat podświadomości i hipnozy jako takiej, jako narzędzia wsparcia w rozwoju, jako formy terapeutycznej. I bardzo fajnie, że zadajecie pytania, bo to oznacza, że słuchacie albo że macie jakieś obawy, o których mogę szerzej powiedzieć. Jeden z zarzutów, który bardzo często słyszę, jeżeli chodzi o hipnozę, jedna z takich największych obaw, to jest, że ja się boję. Ja się boję, ja się boję, że się nie wybudzę i ja się boję w ogóle, że, że coś mi się stanie. Była już o tym mowa w jednym z odcinków podcastu, ale dzisiaj może powiem o tym trochę więcej, ponieważ ostatni kurs, który zrobiłam, to była certyfikacja mastera hipnozy, gdzie doświadczaliśmy takiej hipnozy transpersonalnej. Takiej, co do której ja trochę byłam sceptycznie nastawiona. Dało mi taki większy wgląd w to, jak może wyglądać taka hipnoza na bardzo głębokich poziomach. Czy jest to możliwe, jak to wygląda i czy rzeczywiście jest się czego bać i czy coś się może, może stać. Więc yy, to może o swoich doświadczeniach najpierw zacznę. Zdarza mi się w czasie hipnozy, że ktoś mówi, że, że spotkał się ze swoimi zmarłymi rodzicami, e, dziadkami czy innymi ważnymi osobami, albo właśnie, że widział jakieś takie osoby w tych różnych scenach, które pojawiały mu się przed oczami w czasie hipnozy i dostał jakąś taką wskazówkę na resztę życia, rozwiązanie swojego problemu, albo zrozumiał coś właśnie, z czym przyszedł na sesję. I to są zawsze takie bardzo, bardzo emocjonujące i bardzo wdzięczne przeżycia. I takie mają być, bo o to chodzi w hipnozie, żeby pozwolić naszemu umysłowi odpocząć, pozwolić zrelaksować się dla każdej części swojego ciała, żeby, żeby ten umysł podświadomy w sposób niezakłócony dopuścić do głosu, bo jego ważną funkcją jest to, żeby nam pokazał źródło problemu, wyjaśnienie tego problemu, zrozumienie go i wtedy, kiedy my już to rozumiemy, to możemy to przetransformować. I nieważne tak naprawdę, co ci się pojawia w czasie tej hipnozy. Jeżeli uważasz, że doświadczyłaś spotkania ze swoimi zmarłymi członkami rodziny, to niech tak będzie. Jeżeli uważasz, że w tym momencie przeniosło cię do poprzednich wcieleń, gdzie zrozumiałaś swoje postępowanie, że ono miało takie, a nie inne przyczyny, ponieważ coś tam, coś tam, najczęściej ponieważ zadziała się jakaś krzywda, to to też jest okej. Z punktu widzenia naukowego nie ma znaczenia, czy ty wierzysz w coś takiego jak, jak to, że jest coś takiego jak dusza, że ona przenosi się do poprzednich wcieleń, że ona dokonuje reinkarnacji. To dla mnie, jako dla terapeuty, nie ma najmniejszego znaczenia. Ważna jest scena, ważny jest wątek, ważne są emocje, które tam się pojawiają i uzdrowienie tego wszystkiego. Więc jeżeli ktoś się właśnie czegoś takiego boi, że, że zobaczy jakieś swoje poprzednie wcielenia, że zobaczy siebie w jakimś wydaniu złym, niewłaściwym, to, to nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby pojawiło nam się to, z czego wynika dzisiejszy problem, z czego wynika jakaś blokada w twoim życiu. Ja osobiście, jeżeli mnie o to pytacie, wierzę, że mamy coś więcej niż tylko umysł i ciało, że mamy duszę, że mamy jakiś taki wyższy cel, jeśli chodzi o to, że jesteśmy tutaj na ziemi i, i funkcjonujemy tak, a nie inaczej. To widać po tym, kiedy człowiek dochodzi do tego swojego celu, dochodzi do zrozumienia tej swojej największej życiowej lekcji, do przerobienia tej największej blokady, która w nim drzemie i po prostu jak za dotknięciem magicznej różdżki rusza nagle do przodu, tak? I pisze, że coś mu się odblokowało, że zmienił postrzeganie świata, że uratował związek, albo że zdecydowała się w końcu na rozwód, albo że zdecydowała się na zmianę pracy, albo przeprowadzka na wieś jest tym takim czynnikiem, który zmienia życie w sto osiemdziesiąt stopni na lepsze. Więc jest jednak coś i to z poziomu naukowego mówimy, że to jest ten umysł podświadomy, który gdzieś tam takie głębokie traumy zakopał w tych zakamarkach, ukrył bardzo, bardzo skrzętnie i tylko dokłada kolejnych warstw. I podczas normalnej terapii jest się ciężko przebić przez te wszystkie warstwy, bo trzeba je ściągać po kolei. Dokładnie tak jak się obiera cebulę, więc w normalnej terapii będzie to trwało, zanim ściągniemy wszystkie te warstwy i dojdziemy do tego najważniejszego, tego rdzenia, który jest w cebuli, tak? Tej takiej najgłębszej warstwy, takiej najbardziej w przypadku cebuli ostrej chyba i odżywczej. Tutaj dzięki hipnozie, kiedy odsuwamy na bok umysł świadomy, kiedy odsuwamy ten proces taki typowo logiczny, racjonalny, myślowy, pozwalamy dojść podświadomości do głosu, szybciej możemy się dostać do tego miejsca. Po prostu tutaj, to jest tak, jakbyśmy użyli wielkiego odkurzacza, wyciągnęli kurz i pojawiła nam się ta najbardziej schowana, ta najbardziej zepchnięta i ukryta emocja, scena, sytuacja, wydarzenie, które powoduje tak ogromny wpływ na nasze życie, a my sobie z tego nie zdajemy sprawy, ponieważ to są wszystko programy podświadome, a podświadome oznacza poza naszą świadomością.
Druga sprawa to taka, że podświadomość jest jak małe dziecko. To oznacza, że ono bazuje na bardzo prostych schematach, prostych słowach, prostych mm, skojarzeniach. I kiedy nam się pojawiają w tych hipnotycznych obrazach jakieś mm, rośliny, zwierzęta, kolory, sceny, miejsca, to okazuje się, że my nie musimy szukać, tak jak w przypadku snów, znaczenia symbolu, który nam się pokazał, bo my to wiemy. Dlatego, że kiedy łączymy się z podświadomością i jeszcze z taką intencją, żeby to nasze takie najgłębsze ja, to najwyższe ja, ta cała nasza mądrość, niektórzy nazywają to wprost po prostu ta nasza dusza, która wie wszystko o nas, pokazała nam pewne rzeczy, ona nam to pokazuje podczas tej hipnozy i my wiemy, my intuicyjnie po prostu wiemy, co to dla nas oznacza. Nie musimy tego szukać, nie musimy o tym myśleć, po prostu to się pojawia i my wiemy. I to jest właśnie cała magia tej hipnozy na głębokich poziomach, że ta podświadomość nie tylko nam to pokazuje, żebyśmy to mogli zobaczyć, żebyśmy mogli tego doświadczyć, żebyśmy mogli to zrozumieć i potem pozwala nam to dzięki temu przetransformować. I to się też dzieje na głębokim poziomie, dzięki czemu ta zmiana jest taka, taka trwała. Więc wszystkie rzeczy, które się pojawiają podczas hipnozy, są tylko, no nie chcę mówić wytworem naszej wyobraźni, bo to nie tyle nawet chodzi o wyobraźnię, co, co naszą podświadomość, to nasze takie najwyższe ja. Wszystkie są dla nas bezpieczne i są tylko po to, żeby nam pokazać pewne rzeczy. Nie ma tutaj nic z okultyzmu, z ezoteryki, to są po prostu fantastyczne, ale niestety dla nas na pierwszy rzut oka nieuświadomione możliwości naszego, naszego umysłu. Natomiast te doświadczenia czasami są odbierane przez klientów jako takie mistyczne, bo, bo jak inaczej powiedzieć o tym, kiedy ktoś się spotyka ze swoimi rodzicami, którzy nie żyją i ta scena jest taka piękna, ta scena jest uwalniająca, kiedy mogą sobie powiedzieć dużo rzeczy, których nie zdążyli sobie powiedzieć, wybaczyć rzeczy, których nie zdążyli sobie wybaczyć, nawet w jakiś sposób spędzić ze sobą ten moment w takich emocjach, w jakich nie doświadczyli ich za życia, a to się klientom zdarza. I, i ten mistycyzm polega na tym, że to jest naprawdę uwalniające doświadczenie i naprawdę zmieniające jakość życia po takiej jednej e, sesji. Więc y, można by to porównać, jeżeli ktoś jest osobą wierzącą, do takiego, takiego mm, w pełni poczucia się kochanym, docenionym właśnie przez Boga. Niektórzy mają tego typu doświadczenia w kościele podczas mszy, podczas jakichś takich wzniosłych uroczystości. No to tutaj możemy przeżywać też coś podobnego, tylko że to nie jest związane z naszą religią, nie jest związane z tym, czy w coś wierzymy, czy nie. To są po prostu nasze wewnętrzne doświadczenia, których potrzebowaliśmy doświadczyć. Może to trochę chaotycznie jest powiedziane, ponieważ ciężko mi też powiedzieć coś więcej na ten temat, bo sama dopiero w tym głębokich, takich naprawdę głębokich regresjach doświadczam. Im dłużej tak naprawdę się praktykuje medytację czy hipnozę, tym głębiej się wchodzi do siebie, do środka, do wewnątrz. I tym te, te stany są rzeczywiście coraz piękniejsze, coraz bardziej uwalniające, coraz bardziej takie no niezwykłe. Tutaj też chciałam się z Wami podzielić takimi swoimi doświadczeniami z, z certyfikacji na mastera, na mastera hipnozy, bo podczas tego właściwie w ostatnim dniu nasza prowadząca Dagmara Konopacka zrobiła coś, coś, co wydawało mi się, że jest no niemożliwe. Tak, ja byłam do tego bardzo sceptycznie nastawiona, jako że jestem taką osobą, która raczej, raczej opiera się na takich faktach, na logice, na, na racjonalizowaniu wszystkiego, ale ym, doświadczyłam naprawdę ym, tego w sumie, co chciałam doświadczyć podczas tego kursu i to zarówno jako prowadząca taką sesję, jak i, jak i uczestnik. Jedno z tych zdarzeń to jest śpiączka hipnotyczna. Bardzo mi właśnie zależało na tym, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście nasz umysł ma takie możliwości, że możemy tak zrelaksować ciało, że jesteśmy w stanie odciąć go od odczuwania bólu. Bo właściwie hipnoza ma swoje początki w tym, że była jedną z technik przygotowywania pacjentów do porodu czy do operacji. No i okazało się, że tak, że jest, jest to możliwe. Czasami wymaga to większego przygotowania, czasami komuś jest łatwiej wejść, bo to są oczywiście znowu zdolności naszego organizmu do relaksacji. Im bardziej jesteśmy pospinani, tym, tym bardziej musimy się zrelaksować, ale że jest to możliwe, że jest możliwe wprowadzenie człowieka w tak głęboki relaks, że przestaje on w pewnym momencie odczuwać ból i nie reaguje w ogóle na bodźce zewnętrzne, jeżeli chodzi o, o ciało. I gdyby ułożyć człowieka w określonej pozycji, to jest w określonej pozycji, nawet jeżeli ta pozycja będzie niewygodna. I, i to się rzeczywiście zadziało. Sama tego doświadczyłam też na sobie, więc widać, że to nawet działa na osoby, które są do tego bardzo sceptycznie nastawione. I druga rzecz, której też udało mi się dotknąć, to jest właśnie taki wyższy stan świadomości.
I wyższy stan świadomości polega na tym, że już naprawdę bardzo zrelaksowane ciało i umysł można podnieść do takiego stanu, gdzie właśnie doświadcza się takich no naprawdę bardzo przyjemnych, bardzo przyjemnych odczuć i, i tego takiego kontaktu, no duchowo to trzeba nazwać z duszą, a, a tak logicznie no to z, z taką swoją pierwotną iskrą bym to tak nazwała, co też nie, nie ma w ogóle odniesienia, jeżeli chodzi o taki świat naukowy. Natomiast na pewno można dotknąć tej swojej wewnętrznej mądrości, którą każdy z nas ma, bo hipnoza też między innymi zakłada, że my znamy odpowiedź na wszystkie swoje pytania, tylko właśnie nasze lęki, nasze emocje gdzieś tam poupychane w zakamarkach poprzez różne traumy, doświadczenia, blokady, przekonania blokują dostęp do tego naszego pełnego ja. I byłam bardzo zdziwiona tymi doświadczeniami, bo nie wierzyłam, że taki stan jest do osiągnięcia. Wydawało mi się, że osoby czasami grają. I tu muszę przyznać się i uderzyć w pierś przed swoimi klientami, że miałam czasami takie wrażenie, że niektóre sesje klient bardzo mocno kontroluje i trochę, i trochę nadbudowuje te swoje obrazy. Natomiast ym, doświadczyłam sama tego i ym, podczas tej sesji e, celem było przeprowadzenie dialogu e, z osobami, które się ewentualnie pojawią. I powiem szczerze, że ponieważ się pamięta wszystko z sesji, to jest kolejny przykład na to, że wszystko się pamięta, że cały czas się jest na tyle świadomym, że wiemy, co się dzieje, doskonale sobie zdajemy sprawę. I powiem szczerze, że no byłam bardzo zaskoczona, że nawet podczas odgrywania tej sceny to całkowicie poza moją jakby kontrolą słowa, które były wypowiedziane, to były wypowiedziane w ogóle w, nawet w innym, inny sposób. Czyli tak jakby dopasowane do tej osoby. Inaczej mówi dziecko, inaczej mówi dorosły, inaczej mówi mężczyzna, inaczej mówi kobieta. I, i to tylko pokazuje, jak są to bardzo głębokie stany. No i generalnie bardzo fantastyczne przeżycia. I jeżeli ktoś słucha właśnie takich nagrań w internecie, gdzie osoby są poddawane takiej głębokiej regresji, gdzie czasami opisują różne sceny i, i są to sceny jakieś takie na początku niezbyt fajne, ale wiadomo, że ich przetransformowanie daje klientowi ulgę, to to możecie być pewni, że one nie są wyreżyserowane. Rzeczywiście, że można, można rozmawiać trochę innym tonem głosu, można mówić słowa, których na co dzień się nie używa, bo to tylko pokazuje, jak wielkie pokłady, ogrom możliwości w nas drzemie. I teraz, czy to jest niebezpieczne? Bo tutaj są takie zarzuty, że to jest niebezpieczne, że można się właśnie nie wybudzić, czy że można zostać opętanym. No, hipnoza nie ma nic wspólnego z opętaniem, ale już egzorcyzmy bym porównała do transu. Jak tak sobie teraz analizuję sposoby wejścia na wyższe stany świadomości, które, których doświadczyłam na kursie, i taki typowy egzorcyzm, to, to ma dużo wspólnego, to jest wprowadzenie człowieka właśnie w taki trans. Więc tutaj, tutaj widzę jakieś tam porównanie, chociaż to nie jest to samo w ogóle i, i absolutnie. Natomiast y, czy może się człowiekowi zdarzyć taka sytuacja, że nie wybudzi się z transu? No nie, bo w najlepszym wypadku, jeżeli mielibyśmy sesję online i przed wybudzeniem, przed wyjściem z transu y, przerwałoby nam połączenie, to po prostu albo ta osoba wybudzi się sama, albo yy, będzie sobie dalej spała i wybudzi się za jakiś czas, bo zapadnie w sen. Jeżeli będzie głęboko zrelaksowana, będzie jej tak przyjemnie, że po prostu sobie będzie spała. I yy, jeśli nie do końca yy, tutaj ufasz w to, co mówię, to dam Ci taki przykład, takie ćwiczenie, które możesz sobie wykonać yy, samodzielnie. Załącz sobie przed snem jakąś medytację i yy, taką dłuższą i pozwól sobie właśnie płynąć w tej medytacji. Generalnie umysł, który ma doświadczenie z medytacją, albo umysł, który daje się fajnie prowadzić, no to będzie wytrwa w tej medytacji, tak? Będzie podążał za głosem lektora i wytrwa w tej medytacji. Ale jeżeli nie ćwiczysz medytacji, to w pewnym momencie, będąc już mocno zrelaksowaną osobą, zapadniesz w sen. I tak samo by zadziałała na ciebie po prostu hipnoza, czyli w momencie, kiedy będziemy pracować i ja będę prowadzić, zadawać pytania, prowadzić cię w tej medytacji, będziesz podążać za moim głosem, natomiast jeżeli bym przestała mówić albo, albo zauważysz, że za mocno się relaksujesz, a, a nie zwrócę na to uwagi, to po prostu zapadniesz sobie w sen i, i sobie odpoczniesz podczas tego snu, wybudzisz się za chwilę. Ale też ciekawe jest bardzo to, że mi się wiele razy zdarzało podczas medytacji, które sama sobie nagrywałam, usnąć. I ciekawe jest to, że jeżeli ja nagrywam taką medytację moim klientom, to ja wiem, że ona ma taki hipnotyczny charakter i na końcu zawsze jest taka afirmacja, że jeżeli teraz słuchasz tego nagrania przed snem, to możesz zapaść w głęboki, relaksacyjny, transformujący sen. A jeśli słuchasz tego nagrania w dzień, to możesz za chwilę powrócić do tu i teraz i otworzyć oczy. I co ciekawe, Że nawet jeżeli mi się zdarzyło przy takiej dłuższej medytacji usnąć, to i tak, to i tak w momencie, kiedy zapada ta ostatnia część medytacji, czyli to wybudzenie albo pójście w sen, to i tak otwieram oczy w momencie dokładnie, kiedy medytacja się skończyła. To też pokazuje, że umysł wyćwiczony sam potrafi wiele rzeczy przeprocesować i zareagować na to, co się dzieje podczas takiej medytacji czy hipnozy. No i trzecia sprawa, czy to jest niebezpieczne, czy może nas coś tam dopaść i tak dalej. Absolutnie nie jest to niebezpieczne. Ale hipnozę wykonujemy pod nadzorem terapeuty. To jest pierwsza sprawa, więc jeżeli ktoś przeżywa jakieś emocje, jest dużo płaczu, jest dużo jakiegoś tam mm, takich blokad, tak, i ciało się spina, bo ja widzę to podczas sesji, kiedy dochodzimy do takiej ważnej sceny z waszego życia i, i się spinacie. Spinacie się najczęściej, bo nie chcecie dać upustu tym emocjom, nie chcecie płakać, nie chcecie pokazać tej złości na kogoś. No to też ja reaguję, tak, na to, co się dzieje i pozwalam tym emocjom się wylać, tak, bo to jest taki moment, kiedy zrelaksowane ciało i umysł, kiedy puszczą te emocje w końcu, no to następuje ogromna ulga. Dlatego nie należy się wzbraniać przed tymi emocjami. Jeżeli w czasie hipnozy pojawia się coś, czego się boisz, to po prostu powiedz o tym, że boisz się, nawet jeżeli to będzie jakiś robak, czyli ty wiesz, że to może wywołać śmiech i wywoływało często śmiech na twarzach dorosłych osób, że ty się czegoś takiego boisz, w, wprawiając się w poczucie wstydu, to tym bardziej to powiedz, tym bardziej to puść. Jakby najważniejsze na tych sesjach jest, żeby mówić prawdę, żeby zderzyć się z tym, co się dzieje, bo jeżeli my nie chcemy uznać, że, że to nas boli, że to nas złości, że jest w nas dużo gniewu, poczucia winy, żalu, smutku, no to nie ma sensu żadna terapia, a już na pewno nie hipnoza. Więc tutaj moją rolą jest pozwolić ci to przeżyć i jeżeli jest mowa, czy jest coś niebezpiecznego, no to zderzenie się z fizycznością tych emocji, bo zaciskanie zębów no nie, nie służy niczemu <laughs> dobremu, można sobie te zęby tylko wyszczerzyć, tak? Tak samo jak mocne zaciskanie pięści, gdzie paznokcie ci <laughs> potem przebijają skórę. Tutaj chodzi o to, żeby to w końcu powiedzieć i, i puścić. I będąc w hipnozie masz możliwość przetransformować tą złość, ten gniew, ten smutek w coś. Wylać je trochę na zewnątrz, ale też przede wszystkim zmienić tą scenę i uwolnić się. Dla mnie hipnoza jest tylko czymś, co może przynieść klientowi ulgę.
co może naprawdę dotknięciem jednej sesji zmienić jego życie, zmienić jego perspektywę patrzenia na życie, na relacje, na pracę. I, i tutaj nie ma się czego bać. Oczywiście są rzeczy, które musimy uwzględnić. I są to pewne choroby, które wykluczają możliwość wprowadzania osoby w hipnozę. Nie stosujemy tego raczej u kobiet w ciąży. Nie stosujemy tego u osób, które mają mm, ciężkie problemy z sercem, z uwagi właśnie na te emocje, które czasami mogą być silne. Nie stosujemy tego u osób z schorzeniami e, psychicznymi, leczonymi psychiatrycznie, w szczególności epilepsja czy, czy jakieś psychozy. I osób, które biorą leki psychiatryczne, również nie wprowadzamy w hipnozę bez tutaj zezwolenia lekarza, nawet lekarz powinien uczestniczyć w takiej sesji. To jest jakby wiadome, że jeżeli bierzemy leki psychotropowe, które mają w jakikolwiek sposób zakłócić pracę tego naszego umysłu, czyli odciąć nas od tych emocji, wyciszyć pewne części naszego umysłu, no to nie możemy wprowadzać się w hipnozę i aktywować tego umysłu, pobudzać go jeszcze bardziej. Tak samo jeżeli chodzi o ciężkie schorzenia, no chorobę taką serca, która może, może zbyt mocno zareagować na emocje, które się pojawią, tak? I, i tego też nie chcemy, żeby takiej osobie coś się tutaj zadziało. Też sesje są możliwe tylko pod nadzorem tutaj e, lekarza. E, ciąża z uwagi na to, że jest to w ogóle taki stan, kiedy, kiedy kobiecie potrzebny jest spokój, a nie przeżywanie e, różnych emocji, więc możemy pracować z przygotowaniem do porodu, możemy pracować z rozluźnianiem ciała do porodu, a nawet przeprowadzić hipnotyczny poród. Natomiast to już nie jest czas na hipnozę taką typowo terapeutyczną, szczególnie zaawansowane momenty, bo to są znowu emocje, które mogłyby na przykład wywołać wcześniejszy poród, a tego na pewno nie chcemy. Także przygotowanie do porodu, relaksacja, a nawet hipnotyczny poród, myślę, że to jest taki mój konik, którym e, kiedy poczuję się gotowa, to <laughs> zarażę, zarażę Was również, ale nie y, bezpośrednio już takie sesje terapeutyczne. I to samo jeżeli chodzi o chorobę serca, rozluźnienie, relaksacja tak, ale nie sesje terapeutyczne, ewentualnie pod kontrolą ze zgodą lekarza, z uwagi właśnie na, na emocje, a my tam nigdy nie wiemy, do czego się dokopiemy, bo często są to rzeczy, które po prostu zostały już y, zapomniane. To dzisiaj było długo, ale mam nadzieję, że treściwie i te osoby, które zadały te pytania o bezpieczeństwo, to, to uzyskały odpowiedź.
Ściskam Was bardzo gorąco i serdecznie, Wasza szeptucha Emocja. Moją taką misją jest przebudzać z miłością i współczuciem do lepszego życia.